Chilon był jednym z siedmiu mędrców Grecji. Pochodził ze Sparty, miasta surowej dyscypliny i prostych zasad. I właśnie taki był jego charakter. Twardy, rozsądny i wyjątkowo oszczędny w słowach. Chilon wierzył, że mądrość nie potrzebuje długich przemówień. Mówił, jeśli jesteś człowiekiem, zachowaj umiar. I jeszcze prościej, nie mów wiele. To od niego pochodzi słowo lakonizm. Krótkie, celne wypowiedzi. W życiu publicznym zasłynął jako efor, czyli jeden z najwyższych urzędników Sparty. Był tak szanowany, że jego rady wpływały na całe państwo. Uczył, że człowiek powinien kontrolować siebie, swoje emocje i swoje słowa. Wierzył, że ten, kto panuje nad językiem, panuje nad losem. Chilon powtarzał w kółko: znasz drogę do dobra, idź nią oraz nie czyń niczego, czego musiałbyś się wstydzić. Zmarł podobno podczas Igrzysk Olimpijskich, oglądając zwycięstwo własnego syna, spokojnie, bez dramatów, jak przystało na Spartanina. A dzisiaj pamiętamy Chilona jako mędrca milczenia, samokontroli i prostych prawd. Uczył, że czasem najwięcej mówi cisza. A jeżeli chcecie więcej się o nim dowiedzieć, to zapraszam na odcinek na YouTubie o nim. Pozdrawiam serdecznie.